Para mí, Rafa es un hombre que ha formado una parte muy importante de mi carrera. Eh, es un corredor que le he visto crecer, le he visto evolucionar, le he visto hacerse ciclista, cómo iba evolucionando eh, y madurando hasta estos últimos años en los que ha estado Tadej Pogacar, con Tadej Pogacar, ¿no?, a su servicio, además siendo una garantía en montaña. Recuerdo los primeros años allí en el dos mil doce, en la Vuelta a España. Él, pese a su juventud, era un hombre muy importante para mí y cumplió como tenía que cumplir. También muy buenos momentos en, en Tenerife, en el Teide, apretándonos bastante, allí haciendo series. Y nada, toda la suerte del mundo, Rafa, creo que, que te lo mereces, has tenido una carrera ejemplar y a disfrutar de tu nueva etapa.
Hey Rafa, so I want to congratulate you first for your uh, amazing career. You know, it was uh, wonderful and I hope you enjoyed it as well. And uh, I wanted to say thank you for all these years uh, that you were next to me, my uh, big brother, my mentor, and uh, yeah, one of the, if not the best teammate ever, uh, especially in Grand Tours. We went through a lot together, and uh, yeah, thank you so much for all the emotions, and um, yeah, happy retirement. I hope you, I hope you, we see you soon uh, also outside of the bike.
The Rafa, here is the time, end of the career, an incredible career. Uh, you need to be proud for what you did in, in your time as a cyclist. We as a team, we just enjoy so much with you. Uh, your presence in our team bring so much. You are an amazing person. You, you bring all your character, your humor, your professionality, and we enjoy so much. As a manager of a team, it's a dream to having a rider like you. We would like have more and more rider like you, a nice person, the best teammate, uh, ready to work always for, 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 uh, the teammate, for the leader, and ready to win when it was the case. So we enjoy so much with you, really, and, uh, we wish as a U A Team Emirates to you and your family to enjoy the life. If you think you will enjoy more doing cycling, we are here if, we, if you change mind. <laughs> uh, but you deserve now also to stay with your family, to enjoy your family and the life from another point of view. Uh, your time in cycling, it was amazing, and, uh, you make, uh, an important page of history of cycling. You are a great man. Thank you for everything. It was a great pleasure to meet you and to work with you. Thank you and ciao, ciao.
Rafał, nie zmieniaj się po prostu, bądź z Gredem, wiem, że się nie zmienisz, ale po prostu miej więcej czasu yy, dla kolegów, bo dla rodziny na pewno będziesz miał więcej, także pomyśl o nas. Yy, Będzie więcej czasu, żeby się spotkać i tego Ci życzę.
Rafał, bardzo, bardzo Ci dziękuję za wszystkie emocje, których nam dostarczyłeś, za lata Twojej pięknej, wspaniałej kariery. To był zaszczyt jeszcze z Tobą się ścigać, a później komentować Twoją piękną walkę na trasie. A teraz witaj w gronie byłych kolarzy, ciesz się rodziną i przyjemnymi, spokojnymi przejażdżkami rowerowymi. Trzymaj się, Zgred, pozdrawiam serdecznie.
Cześć Rafał. Chciałbym Ci bardzo serdecznie pogratulować wszystkiego, co osiągnąłeś podczas swojej kariery, ale też podziękować za emocje, które nam dostarczałeś, za rywalizację, którą podejmowałeś w największych turach, ale i pewnie w jednodniowych wyścigach i w każdych innych, których, w których brałeś udział. Um, zawsze miło się Ciebie oglądało i zawsze kibicowaliśmy do samej mety. Także wszystkiego dobrego i powodzenia w nowym, w nowym życiu, można też tak powiedzieć. Cześć.
Cześć Rafał, postanowiłeś zakończyć karierę, no i nie mogę powiedzieć, by był szczęśliwy z tej decyzji. Jednak bardzo się cieszę, że w mojej pamięci na zawsze pozostaną Twoje zwycięstwa w górskich etapach Tour de France oraz gdy zdobywałeś medal olimpijski. Były to emocje, które na zawsze pozostaną już ze mną. No i cóż, życzę Ci wszystkiego dobrego na nowej drodze życia i oby ta droga była co najmniej tak dobra, jak dla Ciebie był rok dwa tysiące czternasty w kolarskim peletonie. Wszystkiego dobrego.
Rafał, niezmiernie się cieszę, że miałam okazję poznać Ciebie nie tylko jako kolarza, ale także jako człowieka podczas zgrupowania w Livigno na Passo Deira, gdzie byłeś razem z Magdą, z małą Majką. I tam ująłeś mnie tym, jak totalnie normalnym człowiekiem jesteś, otwartym, chętnym do rozmowy, dzielącym się swoimi troskami, radościami, problemami i traktujący wszystkich innych całkowicie normalnie. Także ująłeś mnie w tym roku podczas Tour de Pologne swoim podejściem do kibiców, dzieleniem się tą radością, pasją, także byciem zawsze otwartym do nas, dziennikarzy, bo na T D P w tej roli występowałam. Zawsze byłeś chętny do rozmowy, do udzielenia wywiadu i pokazywałeś tą wdzięczność dla polskich kibiców. Naprawdę mega, mega, mega będzie nam Ciebie brakowało, ale gratuluję decyzji. Rodzina na pewno będzie bardzo szczęśliwa z tego i wykorzystuj teraz każdy dzień, każdą minutkę, aby się nacieszyć żoną i dzieciakami.
Cześć Rafał. Jak widzisz na załączonym obrazku, kończysz karierę w tej samej drużynie, w której skończyłem ja. Jest to naj-, obecnie najlepsza drużyna na świecie.
Gratuluję Ci przede wszystkim kariery, którą, którą miałeś, bo naprawdę była mega. Wszystkie zwycięstwa i naprawdę dużo wniosłeś dla polskiego kolarstwa. Gratuluję, witam w świecie kolarskich emerytów. No i powodzenia na przyszłość, żebyś sobie jakieś zajęcie znalazł, żebyś się nie nudził za bardzo i, no i zajmij się rodziną, zajmij się swoimi sprawami. Także gratulacje jeszcze raz kariery, było naprawdę super. Trzymaj się.
Drogi Rafałku, chciałem w imieniu swoim, w imieniu całego Lang Teamu, no i całej społeczności, myślę, kolarskiej, wszystkich rowerzystów i wszystkich Twoich kibiców podziękować Ci za cudowną karierę, za wszystkie emocje, które nam dostarczyłeś, za to piękne zwycięstwo Tour de Pologne, no i wiele, wiele, wiele innych emocji. A co chciałbym Ci pożyczyć? Dużo spokoju, żebyś miał nareszcie więcej czasu dla siebie, dla rodziny i mam nadzieję, że Ciebie zagospodarujemy jakoś w przyszłości tutaj w Lang Teamie. Będziemy może coś razem robili. Także wypoczywaj, ciesz się tą wolnością, bo wiem, co to znaczy być kolarzem zawodowym, ile to jest wyrzeczeń, ile to jest ciężkiej, ciężkiej pracy. Teraz będziesz miał trochę czasu dla siebie, wypocznij i mam nadzieję, że będziemy się spotykali często i będziesz dalej w tym środowisku kolarskim funkcjonował. Serdecznie, serdecznie tego Ci życzę. Czesław Lang.
Życzę Ci, Zgredzie, żebyś nigdy nie zapomniał o tym urwisie, który w Tobie jest i którego w sobie zawsze pielęgnowałeś. Pielęgnuj go dalej. Życzę Ci dużo zdrowia, życzę Ci tego, żebyś się cieszył tym wszystkim, co teraz będziesz miał, co teraz odzyskasz, czyli swój czas, czas z rodziną, czas w domu. Ciesz się tym, dokonuj swoich wyborów, żyj swoim życiem i niech to będzie piękne życie. Tego Ci życzę jeszcze raz, dziękując za wszystkie wzruszenia, których mi dostarczyłeś.
Halo? Dzień dobry pani. Mówi Tomasz Jaroński z Eurosportu. E, chciałbym pani powiedzieć, że rozumiem, że dodzwoniłem się do y, zusu w Zegartowicach. Zegartowice. Tak jest, no to fajnie się zgadza. Nie wiem, czy pani wie, będziecie mieć młodego emeryta. Tak, tak, chłopak ma trzydzieści sześć lat. No, przechodzi na emeryturę, napracował się w życiu. Wie pani, ile on wyścigów nawygrywał, a ilu pomagał Pogacarowi i innym. Straszna robota. I należy mu się emerytura. Tak zdecydował, no żegnał się przecież na Tour de Pologne. Tak, tak. Miał medal olimpijski, miał medal olimpijski brązowy i za to mu się należy prawie pięć tysięcy, ale dopiero od czterdziestu lat.
No to jeszcze musi, tak, tak, rozumiem. Musi jeszcze poczekać, no bo czterdziestki nie ma. Będzie się teraz tak zajmował małżonką. Małżonka ma na imię Magda i dwójka dzieci. Maja, Majka. Maja, tak, tak, właśnie tak się nazywa, i młodszy Oliwier. Będzie miał co robić. Mieszka sobie w Zegartowicach, domek ma ładny i na pewno zajęć mu nie będzie brakowało. No nie wiem, co będzie robił, no przepraszam, przepraszam, no tak dobrze aż życia osobistego Rafała nie znam. Ale życzymy mu wszystkiego dobrego na emeryturze, prawda? Czyli co, za y, kilka lat y, to on musi coś tam składać o tą emeryturę olimpijską? No niech sobie żyje. Dobrze, wpadnie pani, odwiedzi, no bo to słynny mieszkaniec. Życzymy mu powodzenia. Razem z ZUS-em. Tomasz Jaroński, Eurosport. Rafale, trzymaj się na tej emeryturze i nie przemęczaj się tak jak w karierze.